Policja prowadzi ogólnopolskie działania kontrolno-prewencyjne pod nazwą Prędkość. Działania mają charakter międzynarodowy i są koordynowane przez Europejską Organizację Policji Ruchu Drogowego ROADPOL. Podczas działań, w które zaangażowani są również tucholscy policjanci, należy spodziewać się większej niż zazwyczaj liczby patroli i kontroli, podczas których funkcjonariusze dokonują pomiarów prędkości zarówno statycznie, jak i dynamicznie ze szczególnym uwzględnieniem miejsc, gdzie najczęściej dochodzi do wypadków drogowych. Nad bezpieczeństwem uczestników ruchu czuwają mundurowi z tucholskiej drogówki, wyposażeni w laserowe mierniki prędkości. Ich głównym zadaniem jest ujawnianie kierujących dopuszczających się agresywnych zachowań oraz niebezpiecznych wykroczeń, w tym przekraczania dopuszczalnej prędkości.